Hejcie, witajcie w 13 odcinku. Dzisiaj będziemy robić challenge z kolą, no i jest ze mną Helena, Wiktor i Madzia.
Znacie mnie od...
I będą wrzucać mentosy ostre do coli.
Niech ktoś będzie miał... Niech ktoś ma suche ręce?
Ja
mam. No to weźcie, wyciśnijcie parę mentosów i wrzućcie, bo ja miałam mokre.
Ej, zaraz.
Mogę ja? Ja nie wrzuciłam.
Ja też nie, ja też chcę jeden.
Nie, Po jednym.
Ja też chcę jeden. No ja też chcę.
Czekaj, czekaj, idźcie.
Nie, to trzeba do dużej.
Mogę ja jednego? Daj mi jeden.
Ja też chcę.
Ty już miałeś.
Dawać jeszcze.
Wszystkie.
No. Wszystkie?
Ale to ja wszystko.
No dobra.
Nie!
Tak.
Zawsze ty musisz.
Zawsze ty musisz.
Nie.
Daj mi jednego.
Czemu to nie działa?
Co?
To nie działa. Wiem, co teraz zrobimy.
Co?
Dawaj, wrzuć wszystkie.
No ja mam.
Wszyściutkie, wszyściuteńkie. Wszystkie? Wszystkie?
Tak. I teraz A, i teraz...
Za!
Jak to?
Mocniej potrząsę.
Leje się?
Co to ma być?
Czekaj, czekaj, jeszcze raz mogę ja teraz.
Nie.
O Boże, jak mocno trzeba.
Ale nagrywaj.
Dobra.
Dobrze! I teraz...
Dobra, już.
Czekajcie, to się powoli.
Ej, dajcie zobaczyć kamerze.
Trzeba
Kamerę dajcie.
Czekaj, ja...
Nie! I tak dajcie, dajcie mi! Mentosy! Teraz idziemy zbierać mentosy, chodź. Uwaga, tam tata nie weź. Mentosy!
Mentos. Gdzie sobie?
Ale ta kola wybuchła, widzieliście?
No.
Wybuchła.
Otwórz, otwórz.
No ale to jak będziemy teraz...
Ja mam dwa mentosy.
Dobra, to już
I kole?
na tyle w tym odcinku, no. I do usłyszenia, trzymajcie się, cześć. Prosimy o lajki, subskrypcje, komentarze.
I suby.
Na naszego kolegi kanał Oskar Urban.
Wbijajcie i na
Suby. Suby. Łapki w górę.
Lajkujcie.
Komentarze lajkujcie. No i do usłyszenia, trzymajcie się, cześć, pa!